Siemanko kochani, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Dzisiaj profesor przygotował Wam wykład. Wykład będzie dotyczył zmiany lepkości lub zmiany rodzaju oleju zastosowanego w Waszym silniku. O co chodzi? Dostaję od Was zapytania, czy to na Facebooka, czy tam do warsztatu przychodzicie i pytacie w biurze, co robić w sytuacji, kiedy w Waszym silniku jest wlany olej inny niż jest w instrukcji obsługi, przykładowo o innej lepkości, czyli powinien być pięć W czterdzieści, a został wlany pięć W pięćdziesiąt. I Wy już się zastanawiacie, kurde, co zrobić w tej sytuacji? Czy już teraz taki olej wlewać? Czy ten silnik wybuchnie? Co robić? Rozłożę ten temat dzisiaj na części pierwsze, na etapy. Dowiemy się, kiedy wykonuje się celowo taki zabieg, jakie może mieć konsekwencje taka zmiana oleju, jakie są wady, zalety, bo możemy zmienić lepkość na wyższą, zmienić lepkość na niższą, ale zmiana y, lepkości to nie wszystko. Kiedy zmienimy rodzaj oleju, może mieć to też inne konsekwencje. O tym będziemy dzisiaj rozmawiali. I ostatnia sprawa, czy zawsze można wrócić do rodzaju oleju, jaki nominalnie powinien być i jak taki zabieg wykonać. Zapraszam do oglądania. Kochani, pierwsza podstawowa zasada, którą powinniście przestrzegać. Silnik powinien być zalany takim olejem, jaki jest napisany w instrukcji obsługi. Nie powinno się tutaj eksperymentować. Dlaczego? Ponieważ ktoś, kto projektował silnik, projektował tam pompę oleju, zostały wszystkie luzy ustalone na łożyskach głównych, luz tłoka, budowa pierścieni tłokowych, yy, osprzęt, jakaś ekologia, jest D P F albo nie ma D P F-u. Słuchajcie, te wszystkie czynniki miały wpływ na to, że producent tego samochodu musiał dobrać jakiś olej, który też oprócz swojej lepkości, czyli na przykład pięć W trzydzieści, musi mieć odpowiednie dodatki, musi mieć odpowiedni skład. Na przykład w przypadku samochodu, który ma D P F-a, no to musi taki olej być nisko popiołowy, aby ten D P F się nie zapchał, żeby po prostu nie wybuchł Wam silnik. Także pierwsza podstawowa zasada jest taka, że wlewamy olej zawsze taki, jaki producent Wam nakazuje zalać, ale są oczywiście od tego odstępstwa i o tych odstępstwach teraz będę mówił. W jakich przypadkach zostaje zalany olej inny niż przewiduje to producent? Słuchajcie, mój pierwszy podpunkt, tuning silnika. Słuchajcie, co się stało? Silnik został przebudowany i spasowany inaczej niż producent tego silnika, niż instrukcja serwisowa podaje. Czemu ktoś miałby tak zrobić? Słuchajcie, tuning.
Ktoś robi silnik, który ma generować ogromną moc. Będzie tam wsadzona duża turbosprężarka, wszystko zostaje przerobione, są wstawione inne tłoki, są luzy na łożyskach zwiększone. Osoba, która buduje taki silnik, celowo wleje do tego silnika inny olej. Prawdopodobnie będzie to olej wyścigowy o dużo wyższej lepkości, czyli na przykład dziesięć W sześćdziesiąt albo nawet dwadzieścia W sześćdziesiąt, jeśli ma to być silnik ekstremalnie stosowany. W takich sytuacjach zazwyczaj Wy nie macie problemu, no bo użytkownik takiego pojazdu no to jest sto procent świadomy tego, co się dzieje pod maską. Nawet jeśli sprzedawany jest taki samochód, no to <laughs> ktoś nieświadomy na pewno nie będzie miał z tym do czynienia. Także tam to jest przypadek, gdzie stosujemy olej inny niż przewiduje producent, ponieważ przebudowujemy silnik, zmieniamy całkowicie charakterystykę jego działania. Kolejny przykład. Mamy seryjny silnik, czyli na przykład mamy jakąś fajną dwulitrową benzynę wolnossącą, która generuje dużo koni. Powiedzmy ma tam sto siedemdziesiąt koni mechanicznych. I użytkownik tego zwykłego, normalnego, seryjnego silnika lubi sobie zapierdzielać, lubi kręcić go po prostu do odciny, kiedy wyjeżdża gdzieś poza miasto, lubi się pościgać z innymi użytkownikami dróg, po prostu kręci go cały czas na maksa. Co on robi w takim przypadku, kiedy jest świadomym użytkownikiem, wie, że upierdziela ten samochód i chciałby, żeby ten silnik służył mu jak najdłużej? Słuchajcie, w takim przypadku też można się pokusić o to, aby wlać olej o wyższej lepkości. Jaki wlać? Czy zamiast pięć W czterdzieści wlać pięć W pięćdziesiąt, czy wlać dziesięć W sześćdziesiąt? Czasami takie sugestie są w instrukcji obsługi samochodu. Podany jest do wyboru olej o wyższej lepkości. Niektórzy producenci, którzy właśnie robią samochód bardziej wyczynowy, yy, mogą podać takie informacje, aczkolwiek jest to też metoda prób i błędów. Później jeszcze w tym materiale powiem Wam, jakie są wady i zalety tego, że my tę lepkość zwiększamy lub zmniejszamy. Kolejny przykład, w którym możemy wlać olej inny niż instrukcja serwisowa nam nakazuje, to silnik, który bierze olej w niewielkich ilościach. Czyli nasze auto eksploatujemy je sobie normalnie, ale co jakiś czas musimy zrobić dolewkę tego oleju. Nie jest to taki pobór oleju, żeby już jechać do mechanika, robić remont, ponieważ niedużo tego dolewamy oleju. No powiedzmy od wymiany do wymiany, no musimy dolać cztery litry. No to wychodzi nam litr na dwa tysiące kilometrów. No to tak dużo, niedużo. Trochę nas to irytuje, że jednak zawsze tę bańkę oleju musimy ze sobą mieć, a nie chcemy wydawać kilkadziesiąt tysięcy na remont silnika. Co robimy w takiej sytuacji? Słuchajcie, często w takiej sytuacji, nawet ja to doradzam swoim klientom, Wlać olej o wyższej lepkości. Prawdopodobnie ten olej o wyższej lepkości spowoduje, że to zużycie oleju się zmniejszy. I słuchajcie, tak, ma to swoje konsekwencje. Niektóre konsekwencje są też negatywne, takie jak na przykład większe zużycie paliwa, ale jeśli Wam się dzięki temu zmniejszy konieczność dolewania tego oleju do silnika, pojeździcie sobie parę lat dłużej tym samochodem bez remontu, sprzedacie go potem i o nim zapomnicie. Nie będziecie po prostu musieli wydawać kilkadziesiąt tysięcy złotych na remont. Kolejny przykład, też jakby w tym temacie, ekstremalnie zużyty silnik. Ekstremalnie zużyty silnik, który już jest po prostu trupem, który normalnie odpalacie, jest za nim chmura dymu. On już nie wpierdziela bańki oleju na dziesięć tysięcy, tylko on wpierdziela bańkę oleju na tysiąc kilometrów. Dosłownie musicie przejechać sto kilometrów i dolać oleju. To jest ekstremalnie zużyty silnik. W takich przypadkach, i to już jest nieładnie, yy, cwaniaki, handlarze albo ktoś, kto próbuje zatuszować usterkę silnika, używają czegoś takiego jak wiskozatory. To już nie polega tylko na tym, że się wlewa olej dziesięć W sześćdziesiąt, tylko tam trzeba wlać ten miód do silnika. Wiskozatory to są dodatki typu Motodoktor. Takie coś, taki miód wlewa się do silnika po to, żeby ekstremalnie zwiększyć jego lepkość. I w takich sytuacjach, kiedy silnik powiedzmy mocno dymi, czy też zaświeca mu się już kontrolka ciśnienia oleju, on będzie na tyle sprawny, że jeszcze da się go sprzedać. To jest bardzo brzydkie zachowanie, nie pochwalam czegoś takiego, ponieważ jest to oszukiwanie ludzi. Często jest tak, że u nas wymieniamy, ktoś przyjeżdża świeżo kupionym samochodem, robimy pierwszą wymianę oleju, wlewamy olej tak jak ma być i nagle się okazuje, że ciśnienie oleju świeci, albo że samochód zaczął dymić. No to już jest, lampka się zapala, wiadomo, że ktoś tam nalał motodoktorów. Wiadomo, że przy spuszczaniu oleju, no my tego nie zobaczymy, czy tam jest motodoktor, czy nie ma, bo olej się zlewa do zlewarki. Gdyby zebrać taki olej i dać go na badania, no to spoko, byłoby wiadomo. No ale kto normalny myśli o tym, żeby robić badania swojego oleju, które też kosztują jakieś pieniądze, ale jest to niegłupi pomysł. W każdym razie w takich sytuacjach, no to jest krótka piłka, jeśli samochód po wymianie oleju zaczął dymić, jest świeżo kupiony, rękojmia macie rękojmię i idzie się tam do tego pana, który was tutaj brzydko oszukał. Kochani, w jakiej jeszcze sytuacji zostaje do silnika wlany olej o innej lepkości, no zazwyczaj większej, niż podaje to producent? Słuchajcie, mity. W naszym społeczeństwie są takie mity jeszcze do tej pory, że się mówi, a silnik ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu albo trzysta tysięcy przebiegu, czyli ma duży przebieg.
co jest względnym pojęciem, to już trzeba wlać olej o wyższej lepkości. Wlej tam dziesięć W. Ja pamiętam kilkanaście lat temu to był taki standard. Do każdego samochodu dziesięć W, tam czterdzieści i było dobrze. I słuchajcie, oczywiście jest to błędne zachowanie, bo po pierwsze, jeśli silnik jest w pełni sprawny, nie bierze oleju, jest czysty w środku, nie ma z nim żadnych problemów, po co wy chcecie zmieniać tę lepkość oleju? Niech będzie taki, jaki ma być. Tam wszystko pracuje, wszystko współpracuje, wszystko jest ok. Nic tam nie ruszajcie, nic nie zmieniajcie. Inna... <clears throat> Kolejna kwestia, skąd się wziął taki mit? Słuchajcie, taki mit się wziął, to jest całkiem sensowne, że taki mit powstał, ponieważ tak jak Wam tutaj wcześniej wspomniałem, wlanie oleju do zużytego silnika, wlanie oleju o wyższej lepkości spowoduje, że ten silnik będzie lepiej chodził. No i wiecie, to taka metoda prób i błędów z, z, po, z poprzednich epok, z pokolenia na pokolenie i zrobił się po prostu z tego mit. Tak, owszem, jeśli silnik jest trochę zużyty, już ma jakieś problemy, tak jak Wam wspomniałem, trochę bierze olej, no to jemu pomoże zmiana tej lepkości. Ale jeśli macie w pełni sprawny silnik, no to po co to robić? To jest bez sensu. Jeśli wszystko działa tak jak trzeba, nie zmieniajcie tej lepkości oleju. I teraz właśnie przejdę do wad i zalet, co nam daje zmniejszenie lepkości, a co nam daje zwiększenie lepkości oleju. Słuchajcie, co nam da wlanie oleju o mniejszej lepkości? I tu taki od razu disclaimer, tego raczej nikt nie robi. No komu by wpadło do głowy, żeby wlać... A nie, czekajcie, nikt nie robi. Producenci samochodów przecież tak robią. Nowoczesne samochody, które są ekologiczne, jakie macie tam oleje? zero W. To nie jest nawet olej, to jest woda. One już chodzą na wodzie. Dlaczego? Co nam daje wlanie oleju o mniejszej lepkości? Mniejsze opory wewnętrzne silnika, szczególnie w niskich temperaturach, to powoduje mniejsze zużycie paliwa. Mniejsze zużycie paliwa. Nasza kochana ekologia. Co nam daje jeszcze? Taki olej, który jest mniej lepki. To wiecie co? On po silniku szybciej płynie, tak jak woda. On lepiej myje ten silnik w środku, więc taki silnik automatycznie jest czystszy. Szczególnie, że producent nie, nie wie tego, jak użytkownik będzie eksploatował ten silnik. Nie wie, czy będzie star, stary dziadek jeździł, czy będzie jeździł małolat. I zobaczcie, a jest ten sam olej do tego silnika. Stary dziadek będzie jeździł powoli, powiedzmy, będzie zamulał ten silnik, kręcił go tysiąc pięćset, dwa tysiące obrotów. Elegancko. Ten olej, który jest jak woda, no to on tam będzie pełnił swoją funkcję, będzie wszystko ok. Natomiast młody jak się dorwie, zacznie go kręcić do odciny i ten olej zero W, ta woda, Przy tych ekstremalnych obciążeniach ona nie smaruje. I temu mamy plagę teraz wymian silników. Co się dzieje w A S O? Ja słyszę od Was, y, nowe samochody nie dojeżdżają do gwarancji, się wymienia silniki. Y, jakie są wady właśnie tego wlania oleju o mniejszej lepkości? No to już właśnie powiedziałem. Ryzyko tarcia granicznego przy maksymalnych obciążeniach. Ta woda po prostu przestaje wtedy smarować. Okej, jeździcie delikatnie, spoko, ona będzie robić, ale zaczniecie upierdzielać? Nie ma, nie ma na to, no fizyki nie oszukacie, po prostu to przestaje, woda przestaje smarować wasz silnik. Co jeszcze się może stać, kiedy zmniejszamy lepkość? Może nam wzrosnąć zużycie oleju. To już raczej w przypadku takich silników używanych. Też możemy tu się odnieść do sytuacji, że mamy samochód z jakimś tam przebiegiem. Wracamy do nominalnej lepkości oleju z jakiegoś tam dziesięć W, ktoś wlał, wlewamy sobie takie jak trzeba pięć W i wtedy na przykład możemy zaobserwować, że jednak nam ten, y, pojawił się wzrost, y, poboru oleju. No to tak jak przed chwilą Wam wspomniałem, można jednak już w tej sytuacji sobie wrócić. No chyba że mamy silnik do remontu, no to wtedy niestety remont. Co daje nam wlanie oleju o wyższej lepkości? Jakie są zalety? Słuchajcie. Odporność silnika na tarcie graniczne w ekstremalnych warunkach. Wałkuję cały czas Wam ten sam temat, ale chciałbym, żeby to było takie uporządkowane. Większa lepkość, szczególnie ta druga liczba, pięć W pięćdziesiąt, ta pięćdziesiątka, to jest lepkość oleju w wysokich temperaturach. Im wyższa ta liczba, tym on jest bardziej odporny na zrywanie filmu olejowego przy dużych obciążeniach, przy dużych temperaturach. E, także tak, to nam daje niezabijalność silnika do motorsportu, do pałowania, jak najbardziej jest to zalecane. Może też zmniejszać zużycie oleju. Większa lepkość oleju powoduje, że jednak trochę mniej ten silnik będzie go zużywał. Jakie są wady? Przede wszystkim słabsze mycie silnika. Olej o wyższej lepkości wolniej płynie w tych swoich kanałach. Tak kolokwialnie mówiąc, jest taki gęsty ten olej. Nawet jak jest rozgrzany, no to on jest, bar-, jest gęstszy, haha, bardziej lepki się mówi. Od takiego o niższej yy, wartości. Także będzie Wam się troszeczkę ten silnik mógł brudzić. Aczkolwiek, jeśli jesteście świadomymi użytkownikami, używacie samochodu do sportowej jazdy, to też pamiętacie o tym, że ten olej częściej się wymienia. Każdy olej ma w swoich dodatkach yy, dodatki czyszczące. Te dodatki czyszczące z czasem się degradują i olej, kiedy ma już jest eksploatowany dłuższy czas, po prostu przestaje Wam myć silnik. Ale każdy, niezależnie od lepkości, ma te dodatki czyszczące. No po prostu trzeba mieć świadomość tego, że ten olej wlany o wyższej lepkości, on chroni Wasz silnik, ale trzeba go trochę częściej zmienić. No i tutaj mam w wadach właśnie słabsze mycie silnika.
Kolejna kwestia, większe opory wewnętrzne silnika. Olej o większej lepkości powoduje, że no tak jakbyście, nie wiem, mieszali sobie herbatę, a weźcie pomieszajcie słoik z miodem. <laughs> No to taki ekstremalny przypadek, no ale to na tym samym polega. No, silnik musi się kręcić, on musi te opory cały czas pokonywać, więc wlewacie coś bardziej lepkiego i jest mu się ciężej kręcić. Tak jak miałem swoje Subaru, do którego wlewałem olej, na lato wlewałem sobie pięć W pięćdziesiąt, a na zimę sobie wlewałem pięć W czterdzieści. I normalnie ja to czułem przy rozruchu silnika. Jak już zbliżała się jesień, robiło się chłodno, rano zachodziłem go odpalić, to on tak kręcił, jakby miał nie odpalić. Już ledwo kręcił. Wtedy zmieniałem mu olej właśnie na mniej lepki i to jakby wszystko wracało do normy. Czyli już jemu było po prostu lżej się obracać. No i tutaj też mam kolejny podpunkt. Trudniejszy rozruch zimą. No to właśnie na tym polega. Te współczesne samochody to one odpalają wszystkie bez problemu, ale już jakbyśmy tak nalali miodu do jakiegoś starego diesla, no to już mógłby być problem, szczególnie, że tam może jakiś archaiczny albo jakiś gaźnikowiec, jakiś archaiczny, no to mógłby mieć problem z kręceniem. Po prostu nawet mógłby mieć problem z tym, żeby odpalić. Podsumujmy teraz informacje, które tutaj Wam przedstawiłem. Słuchajcie, jakie możemy mieć konsekwencje tej zmiany lepkości oleju, kiedy Wy to sobie tam postanowicie jednak zmienić olej. Przede wszystkim wszystkie współczesne oleje są ze sobą mieszalne, także nie ma tam tragedii jakiejś, że trochę tam zostało w silniku innej lepkości oleju, to już coś tam wybuchnie, zrobi się galareta. Nie, współczesne oleje są mieszalne, także luz, nic tam Wam się nie stanie, nic złego na pewno się nie wydarzy. Jakie możemy mieć konsekwencje? Może się okazać, że ktoś wcześniej lał motodoktor yy, i kamuflował usterkę silnika. Czyli przykład, który Wam już mówiłem. Yy, kupiliście samochód, gdzie był lany powiedzmy dziesięć W czterdzieści po to, żeby skamuflować jego defekty. Zmieniacie olej na taki jak trzeba, pojawia się dymienie i tak dalej. No to już wiecie, że tego można się spodziewać, aczkolwiek nie musi tak być, bo może to być też ktoś, kto wyznawał mity i po prostu wlał ten olej, ale tak naprawdę wszystko było z samochodem w porządku. Kolejny przypadek, taki dosyć skomplikowany. Silnik może być mocno zanagarowany. Może być taka sytuacja, niektóre silniki tak mają, jeśli ktoś rzadko wymienia olej, zamula samochód albo termostat nie działa. Wtedy intensywnie w silniku zbierają się osady, twarde nagary. Wszędzie, po prostu na ściankach, skrzyni korbowej, na pokrywie zaworów, w misie olejowej, nawet gdzieś tam na brzegach. I wy w tym momencie zmieniacie mu olejek na świeżutki. To już nawet w przypadkach, kiedy nie zmieniacie tej lepkości oleju, tylko po prostu na przykład wlewacie świeży olej i może być tak, że on zacznie intensywnie myć ten silnik. Jeśli on zacznie go bardzo intensywnie myć, to te kawałki mogą zacząć odpadać, być podmywane i znaleźć się w smoku. Może Wam nawet zapchać, zapchać smok. Moja rada taka, kiedy Zmienicie olej. No w dieselku wiadomo, że tego nie zobaczycie, bo tam olej zazwyczaj zawsze czarny, ale w benzyniaczku, jeśli po, świeżo po wymianie oleju, ten olej znowu jest czarny jak cholera, to znaczy znowu, to znaczy gdzieś po tysiącu kilometrów sprawdzacie sobie ten olej i się okazuje, że kurde, świeży olej znowu jest czarny jak smoła. Słuchajcie, to znaczy, że on zaczął intensywnie myć. To znaczy, a jak zaczął intensywnie myć, to znaczy, że tam jest brud. Się pobrudził ten olej. Wcześniej go wymienić. Szczególnie jeśli to jest świeżo nabyty samochód. Zróbcie tych kilka wymian trochę częściej. Użyjcie sobie też płukaneczki wtedy. No to jest takie najbardziej, moim zdaniem, ekonomicznie uzasadnione działanie, bo tak naprawdę zgodnie z techniką, zgodnie z dobrą sztuką, to powinno się w takiej sytuacji silnik rozebrać. Zdjąć misę olejową, zdjąć pokrywę zaworów. No ale wiadomo, że to są koszty. To już trzeba płacić mechanikowi, czy też samemu poświęcić dużo czasu. No to wiadomo, to jest do przemyślenia. No najlepiej by było tak zrobić. Moja rada taka, po prostu poobserwować, zrobić tę wymianę oleju trochę częściej. Jeśli po tej drugiej, na przykład takiej wcześniejszej wymianie oleju już zobaczycie, że ten olej nie zabrudza się tak szybko, już jest spoko, już jest czyściej, powiedzmy dwie wymiany pomogły, takie częstsze, to spoko, jeździć, cieszyć się eksploatacją. Yy, słuchajcie, silniki wyposażone w M D S, czyli na przykład Dodge, Chrysler, Chrysler Dodge, tak, dobrze mówię, Mój, moja Daytona na przykład miała M D S-a. Yy, one mają takie coś, że sterownik silnika widzi ciśnienie oleju. Yy, dla tych silników jest bardzo ważna odpowiednia lepkość oleju. Jeśli tutaj wy coś wykombinujecie, wlejecie na przykład zamiast tam są zero W zazwyczaj olej. Jeśli wy wlejecie mu pięć W, on na podstawie ciśnienia oleju, tych sygnałów, które sczytuje, powie wam: check engine, przyjacielu, masz zły olej w silniku i to nie przejdzie wam ten temat. Słuchajcie, w tych silnikach musi być stricte wlany olej taki, jak każe wam producent. Tu już nie kombinujemy, niestety. Tu motodoktory odpadają. Tak samo w silnikach, gdzie są pompy ze zmiennym wydatkiem. To był nawet filmik, wam pokazywałem, jak działa taka pompa oleju ze zmiennym wydatkiem. Tam też jest sterownik silnika, steruje jakby tą pompą ze zmiennym wydatkiem, ma swoje algorytmy. Można to wyłączyć i zrobić, żeby chodziło na maksa. Polecam. To wtedy można się jakby tutaj kombinować, dalej bawić. Także tam w tych silnikach no teoretycznie też nie, chyba że wyłączymy ten system, no to wtedy ok, można mu wlać trochę bardziej lepki olej, tak dla bezpieczeństwa, jeśli upalacie, a jeśli jeździcie jak emeryt, znaczy jak emeryt, no to już tutaj nie szkalujmy, co nie, może ktoś po prostu jeździ ekonomicznie, nie pałuje silnika, co też do końca nie jest zdrowe.
No to wlewamy olej taki jak myć, jaki ma być. Jeszcze taki przykład Fiat Multi-Air, czyli te systemy otwierania, wykorzystywania ciśnienia oleju do otwierania zaworów. Tam też jest bardzo, są bardzo ważne przepływy oleju odpowiednie i tam też nie kombinujemy ze zmianą lepkości. Czyli tu w tych przypadkach olej jest takim czynnikiem roboczym układu hydraulicznego. Tak samo w M D S-ie, tak samo w Fiat Multi-Air. Olej musi tutaj stricte być, ta, mieć taką lepkość, jak każe Wam producent, żeby te systemy prawidłowo działały. Także tu nie kombinujemy, a we wszystkich innych przypadkach, słuchajcie, to jest droga wolna, możecie się bawić, możecie eksperymentować. Tak jak Wam wspomniałem, no troszeczkę można z tą lepkością pójść w górę, można pójść w dół. Ja jeszcze czegoś takiego nie próbowałem. Słuchajcie, żeby zrobić taki eko, eko samochód na maksa, żeby... Nie, czekajcie. Do Skody Felicji swojej wlewałem przecież olej zero W, tak eksperymentalnie, kiedy robiłem testy na hamowni. No przypolerowały się delikatnie tam paneweczki, nie było jakiejś tragedii, nie zatarł się, no ale nie wiem, jakby to było <laughs> przy, przy dłuższej eksploatacji. W każdym razie mam nadzieję, że ten filmik jest dla Was pomocny, że troszeczkę rozwieje Wasze wątpliwości, co zrobić, jak się zachować, kiedy tam pod maską widzicie plakietkę, że wlany jakiś jest inny olej, powinien być taki i co w tej sytuacji zrobić. Śmiało zmieniać, kombinować, bawić się, a już w praktyce zobaczycie konsekwencje. Dziękuję za oglądanie. Narka! Kochani, ale co z wszelkimi maści dodatkami różnymi? Przecież nie istnieją tylko motodoktory, nie istnieją tylko płukanki. Co z całą gamą innych dodatków do olejów, które istnieją, które są na rynku, czy one działają, czy one nie działają? Słuchajcie, specjalnie ominąłem ten temat w tym odcinku, ponieważ mam zamiar zrobić o tym kolejny oddzielny odcinek. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i jakie macie pytania na ten temat. Narka.